Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj spotykamy się u nas w sklepie, ale słuchajcie, robimy prywatę. Przynajmniej tak się kiedyś mówiło, jak e, pracowałam na etacie i robiło się coś, e, wiecie, jakieś zakupy do domu, to mówiło się, że to prywata szybko się robi i załatwia się mm, dalej sprawy służbowe. E, Ale do, do brzegu. Słuchajcie, bardzo chciałabym się spotkać z Wami już w ogrodzie. Natomiast e, wiecie, jak wygląda nasz ogród? Tak. Także ogród jest zimowy, piękna sceneria co prawda, natomiast jest zimno i jeszcze nieprzyjemnie, więc proszę Was jeszcze ciutkę cierpliwości, poczekajcie i do tego ogrodu znowu przyjdziemy, pójdziemy razem. Natomiast chciałabym Was dzisiaj zaprosić na film o zakupach w lumpeksach. Ostatnio byłam w jednym takim moim, jednym z ulubionych lumpeksów i kupiłam tak fajne rzeczy, że postanowiłam nagrać ten filmik i podzielić się z Wami moimi sposobami na to, żeby szybko i efektownie, efektywnie znaleźć najlepsze perełki. Zapraszam na ten film. Nie tylko nowe, nie tylko nowe, posłuchajcie, po co nowe można mieć z lumpeksu? Do lumpeksu wchodziłam już jako dziecko i bardzo lubiłam grzebać, przepatrywać wieszaki, wieszak po wieszaku i znajdować sobie rzeczy, które mnie się podobały. Całkiem dobrze mi to zawsze wychodziło, przynajmniej tak mówiły mi osoby, które gdzieś tam ze mną chodziły. To samo mówiła moja mama, że, że potrafię to robić. Natomiast ja przede wszystkim faktycznie bardzo dobrze się przy tym bawiłam i zaraz przebierałam się, potrafiłam sobie wyobrazić, jak w tym będę wyglądać i jak to można razem zestawić z innymi rzeczami. Ale też umówmy się, nie przejmowałam się nigdy, nigdy nie bawiłam się, nie obserwowałam stylistów, stylistek. Ja się po prostu sama w czym się dobrze czułam, składałam jedno do drugiego i tak też po prostu chodziłam. Natomiast wracając do tych lumpeksów, kiedyś nie zwracałam uwagi na to, z jakich materiałów ja wybieram te przedmioty. Po prostu była fajna bluzka, nawet nie patrzyłam na skład. Wełna, szczerze, szczerze mówiąc, skojarzyła mi się, wiecie, z takimi wełnianymi, grubymi skarpetami robionymi na drutach przez babcie, które gryzły niemiłosiernie. Poza tym miały ten zapach takiej, takiego zwierzęcia po prostu i to nie było nic przyjemnego. Natomiast całkiem niedawno dopiero przekonałam się, że te ubrania z tych ciucholandów mogą być nie tylko oryginalne, fajne, prawie że nowe, ale również z cudownej jakości materiałów. Więc teraz słuchajcie, robię zakupy w lumpeksach, ciucholandach, second handa, jak zwał, tak zwał. Wiemy wszyscy, o co chodzi. To staram się robić tak zakupy, nie jak kiedyś, że wiecie, coś fajnie wyglądało, wyglądało dobrze na mnie, to brałam. A teraz idę Ufam mojemu dotykowi. Idę za materiałem. Nawet, słuchajcie, już przestałam tak do końca zwracać uwagę na kolor, choć są takie, które po prostu totalnie mówię nie, dla mnie przynajmniej. Natomiast pierwsze, co robię, jak przekładam te wieszaki, to czuję w ręce, czy to jest dobry materiał. Oczywiście z czasem ten mój zmysł dotyku jest coraz fajniejszy, coraz bardziej dokładny, choć jeszcze nieraz daje się nabrać, niestety, jak jest coś z akrylu, sto procent akryl, to on potrafi być faktycznie tak mięciutki, że, że mam problemy i szukam, szukam metki, choć oczywiście zawsze niestety szukam potwierdzenia materiału na metce, bo wtedy mam stuprocentową pewność, że to jest to, czego ja chcę, a nie jakaś tam, jakiś plastik, który później będzie w, w użytkowaniu niestety bardzo mało przyjemny. Zanim pokażę Wam, co kupiłam ostatnio, bo mam tutaj te wszystkie rzeczy, to nie, tego nie jest, słuchajcie, nie będę wyciągała z toreb z reklamówek, ale też y, powiem właśnie, podkreślę to, że jak idę do tego Ciucholandu, y, to idę z konkretnym nastawieniem, czyli na przykład, że brakuje mi swetrów, brakuje mi y, bluzek takich podstawowych, czy brakuje mi spodni, czy brakuje mi płaszcza, albo bym sobie marzyła na przykład y, o, o płaszczu nowym, to wtedy skupiam się na, na tej, na tej konkretnej kategorii, bo y, sami dobrze wiecie, że te Ciucholandy potrafią być teraz w ogromnych halach, tych ubrań jest po prostu tony i ym, nie sposób jest dla mnie przejść wieszak po wieszaku, jeżeli chodzi o te wszystkie rzeczy, yy, pomimo tego, że pewnie kryją się tam naprawdę niezłe, niezłe takie yy, oryginalne rzeczy, ale po prostu musiałabym w tych ciucholandach spędzać całe dnie, a wiecie, ja pracuję, mam dom, mam dzieci, mam męża, yy, trzeba to wszystko ogarnąć i po prostu żyć. Więc taką moją właśnie podstawową zasadą jest to, że idę jak czegoś potrzebuję, mam jakieś tam braki, albo po prostu chcę znaleźć na przykład, nie wiem, fajny płaszczyk albo fajną kurtkę. Oczywiście przy tym poszukiwaniu tych konkretnych rzeczy trafiają się przypadkowe również inne rzeczy, wpadają mi w ręce, co właśnie wydarzyło się ostatnio parę dni temu. Mam te wszystkie przedmioty tutaj, niewyprane, niewyprasowane, z metkami, tak jak je kupiłam, tak je tutaj przyniosłam, żeby, żeby Wam po prostu pokazać też, jak to, jak to wygląda, że te faktycznie przedmioty, też te rzeczy, te ubrania, one nie są czyściutkie, wyprasowane i pięknie pachnące jak w tych nowych rzeczach, natomiast fajnie jest dać im szansę, ponieważ po tym, mówię, po tym wypraniu, po wyprasowaniu to są nieraz perełki, które nie były założone nieraz ani, ani razu lub założone dwa, trzy razy komuś nie pasowały, po prostu się, się ich pozbył. Oprócz tego, że nastawiam się na konkretne wyszukanie konkretnej rzeczy, to daję sobie niestety ograniczenie czasowe, bo moje możliwości spędzania czasu w ciucholandach są naprawdę ogromne. Przeważnie jest to półtorej godziny, nie podyktowane niczym szczególnym, po prostu przeważnie w tych ciucholandach, do których chodzę, są parkingi, gdzie półtorej godziny jest za darmo i doszłam do wniosku, że to jest idealny czas taki, w którym ja powinnam się zmieścić i zająć się dalej po prostu swoim życiem, a nie spędzać czasu w ciucholandach.
Mam też swoje ulubione ciucholandy i pewnie Wy również, jeżeli chodzicie po, po takich miejscach, to macie um, swoje ulubione. I zauważyłam jeszcze taką rzecz, że w jednym ciucholandzie na przykład można trafić fajne sweterki wełniane, w innym na przykład można zwrócić bardziej uwagę na buty, a w jeszcze innym na przykład są takie basicowe rzeczy, takie long sleeve'y, czyli takie bawełniane koszulki, gdzie nie ma tego w poprzednich lumpeksach. I, I to też w zależności od tego właśnie, na co jestem nastawiona, co chciałabym znaleźć, to wybieram sobie dany lumpeks i oczywiście też jest to blisko mojego miejsca zamieszkania albo blisko mojej pracy, bo czasami powiem Wam, że po prostu uciekam ze sklepu i idę sobie zobaczyć na, na to, czego ewentualnie potrzebuję, czy nie ma go właśnie w ciucholandzie. To co, pewnie czekacie już, co udało mi się ostatnio kupić. Już Wam pokazuję. Oczywiście <clears throat> mam jeden strzał, taki, taki hicik po prostu dla mnie, ale z takich podstawowych rzeczy, słuchajcie, to jest coś. Ja nie wiem, jakim cudem to znalazło się w ciucholandzie. Naprawdę. To jest taka <clears throat> zwykła, wydawałoby się taka, taka basicowa, basicowa, ja strasznie nie lubię tego słowa, bo ono brzydko brzmi, ale taka, u nas nie ma takiego podstawowa po prostu bluzka, którą można dopasować do wszystkiego. Można ją nosić w ogóle na gołe ciało, a także i z jakimiś koszulkami pod spodem. Z Gapa. Po wyglądzie metki, po wyglądzie, bo ja zawsze patrzę, oceniam, jak jest pod pachami, czyli pod pachami i w ogóle, jeżeli chodzi o całą bluzkę, to można stwierdzić, że ona, jeżeli była założona, to raz albo dwa. Nie wiem, czy w ogóle prana. Natomiast wiecie, jaki ma skład? Metka też jest taka, słuchajcie, jakby w ogóle nie była prana, ale ja cię patrzcie, jak teraz chcę, o, sto procent wełna merino. sto procent wełna merino. Nie wiem naprawdę, jak takie rzeczy trafiają do, do tych ciucholandów, ale jestem przeszczęśliwa i mega wdzięczna, że ja mogę coś takiego znaleźć. I to te rzeczy wszystkie, które dzisiaj będę pokazywała, to zmieściłam się, mówię, w tych moich półtorej godzinach, bo ja więcej nie mam czasu na to, żeby gdzieś tam grzebać po, po tych ciucholandach. I moim takim, wtedy weszłam z takim założeniem, że potrzebuję właśnie dokładnie e, jakiś taki sweterek, e, szukałam konkretnie wełny dla siebie lub dla, e, dla Rafała, bo on też, jego też przekonałam do tego, że e, zamiast takich bluzek bawełnianych również można e, fajnie wyglądać i, i chodzić z przyjemnością w swetrach takich wełnianych, merino albo kaszmirowych. No więc to uważam po prostu, mówię, za mój, mój traf po prostu niesamowity tym razem. Druga rzecz to też taki wełniany, jak to się mówi, słuchajcie, ja nie jestem specjalistką, nie jestem w ogóle, nie znam się na stylizacjach, na modzie.
Czy to może być bolerko? To może być bolerko, bo to jest krótkie i kardigany jak są, to są dłuższe. A to jest takie, mm, no, że te nerki są jednak gołe. Natomiast piękny kolor, piękna wełenka, firma C O S, czyli też taka, oni są z, z, słyną z tego, że używają dobrych materiałów do swoich um, e, ubrań. No więc e, nie mogłam tego też zostawić. Kolejna rzecz. dziewięćdziesiąt procent wełny. I to jest fajna, fajna sprawa. Ja lubię osobiście takie rzeczy, bo to ma krótki rękawek, więc daje dwie możliwości przynajmniej, czyli jakiegoś tam z długim rękawkiem bawełniana bluzka lub wełniana i na to może być to. Ja bardzo lubię, jak mam zakryty tyłek, plecy, nerki, kolor szary, czyli taki też bardzo, bardzo uniwersalny. Oczywiście jest teraz bardzo wygnieciona, jeszcze wymaga, mówię, net, metki, jeszcze nie powiedziałam Wam o cenach. To był, słuchajcie, nowy towar, więc y, bluzka z Gapa, bluzka z Gapa dwadzieścia pięć złotych kosztowała, ten, to bolerko kosztowało dziewiętnaście złotych i to też kosztowało dziewiętnaście złotych. Z tym, że jeszcze Wam podkreślę, że jak jest nowy towar, nowa dostawa w tym miejscu, gdzie ja byłam, to sklep jest otwarty od godziny ósmej, ja byłam koło godziny jedenastej, więc też nie, nie na samym początku, bo wtedy tam jest szał i nawet te panie, które tam sprzedają, mówią, że to, co się tam rano dzieje, to jest po prostu kosmos. Więc tym bardziej jak o godzinie jedenastej w dniu dostawy ja mogę znaleźć takiego Gapa na przykład właśnie wełnianego sto procent merino, no to, to się da, to znaczy, że się da. Oczywiście mam nadzieję, że nie muszę Wam mówić, że to, co mam również na sobie, to też są rzeczy oprócz butów, skarpetek, oprócz bielizny. O, buty i bielizna, umówmy się, że to nie jest z Ciucholandu. Natomiast spodnie, to w ogóle spodnie moje to jest hicior. To jest skóra jagnięca. Z, one są też jakieś tam markowe, czekajcie, to jest chyba Tommy Hilfiger. Natomiast po prostu jak na mnie. Ja wiem, że ja nie mam tyłka, cierpię, jak to się mówi, że cierpię na ten, na yy, płaskodupie. O. <laughs> Ale ja kocham moją płaską dupę. Yy, dzięki temu właśnie mieszczę się w takie yy, chudzieńki spodnie i prawdopodobnie dlatego one w ogóle były w Ciucholandzie, bo, yy, bo ja nie mam takich, wiecie, kobiecych kształtów, a, a kobieta jak ma takie szersze biodra, no to pewnie tu już jest problem. Natomiast one na mnie są idealne i, i wiecie, ile kosztowały? W życiu byście nie zgadli. Tyle. Dwa złote. To był, ale to był po prostu jakiś taki, wiecie, łut szczęścia. To się na co dzień nie zdarza. Jak zapłacimy te piętnaście dwadzieścia złotych za, za sztukę przy nowym towarze, to jest, to jest to też fajna cena, tym bardziej, no mówię, Sweter z wełny merino, w ogóle jakaś bluzka czy sweter, czy w ogóle z tej, takiej tej wełny mięciutkiej, która nie jest tą wełną taką gryzącą kiedyś ze skarpetek, no to kosztują, sami wiecie, około do kilka, kilkaset złotych, dwieście trzysta złotych wzwyż trzeba zapłacić jeszcze w zależności od tego, jaka, jaka firma to produkuje. Natomiast takie rzeczy naprawdę można znaleźć w Ciucholandzie za, za dużo mniejsze pieniądze i posłuży nam to naprawdę bardzo, bardzo długo, bo, bo wiadomo, że jak materiał jest dobry jakościowo, no to on też jest dużo bardziej wytrzymalszy. Ale jeszcze pokażę Wam jedną rzecz, dwie rzeczy w zasadzie, ale to też muszę. To też było przy, przy tych, przy tych ostatnich zakupach. To jest przepiękna chusta, szal, nie wiem jak to nazwać. Skład tego, słuchajcie, to jest też bawełna, bawełna jedwab i, i, i kaszmir. Bawełna, jedwab, kaszmir. Jest tak mięciutki. To, że go kupiłam, to akurat był przypadek, ponieważ jak mówiłam, szukałam bluzek i swetrów takich wełnianych i ktoś to po prostu schował między te bluzki różne i pewnie liczył, że, że po prostu przyjdzie na drugi dzień czy na trzeci i nikt tego nie weźmie, bo, bo, bo nie zauważy i kupi to taniej. Tak też robią, natomiast ja, wiecie, moją ręką wyczutą już na piękne materiały trafiłam. Kolor też ma super, bo to jest taki kawa z mlekiem, ciem, ciemna kawa z mlekiem, takie, takie mm, jasny brąz, ciemny beż, no bardzo ładna i to w ogóle, wiecie, tak sobie pomyślałam, że jak nawet będę chciała wyjść gdzieś tam na bardziej elegancko, jak mnie Rafał zaprosi na jakąś randkę w końcu, to można to założyć całkiem na elegancko, ale w moich codziennych stylizacjach, czyli na, na byle jak, też będzie idealnie się sprawdzało. Trzeba to tylko po prostu e, wyprać, wyprasować, a jest takie mięciutkie w dotyku, że ho, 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 głowa boli. Ale to odwieszam. Słuchajcie, to jest, kurczę, niesamowita sprawa. A, a paszka, czy tam ten szal piętnaście złotych kosztowała, więc y, naprawdę za taki materiał y, to też, y, to nie jest, jeżeli potrzebujemy, no to to jest też naprawdę fajna, fajna cena. Natomiast y, nad tym się zastanawiałam. To też, słuchajcie, znalazłam, ja zupełnie nie patrzyłam na żadne płaszcze, na żadne kurtki. Poszłam po swetry. Y, Przy, znaczy w przymierzalni, tam nie ma przymierzalni, gdzie ja chodzę. Są takie lustra, gdzie panie po prostu jedna drugiej ustępuje i tam na siebie narzucamy, przymierzamy jak potrzebujemy. W takich mało komfortowych warunkach, ale jest jak jest. I ktoś po prostu przede mną zaraz, jak przymierzał, musiał ten płaszczyk przymierzyć i go odłożył, nie chciało mu się już nawet odłożyć tam na, do tych płaszczy, tylko rzucił go właśnie blisko tego, tego lustra, gdzie, gdzie ja przymierzałam. Zainteresował mnie kolor i zainteresował mnie materiał, bo ja bardzo lubię takie skóry naturalne, czy szczególnie stare.
Yy, przymierzyłam go i, i po prostu okazało się oczywiście, że on wygląda na mnie idealnie. Yy, natomiast wiecie, no nie za bardzo potrzebowałam płaszczyka. A ja robię jeszcze taką jedną rzecz, jak nie wiem, yy, nie jestem pewna, czy w czymś dobrze wyglądam, czy, czy tego chcę na pewno, to stoję przed tym lustrem i robię sobie zdjęcie telefonem. I uwierzcie mi, ja nie wiem, na jakiej to jest zasadzie, ale mm, jak patrzę do lustra, to mój odbiór siebie i tego, w co, w, w co ja jestem ubrana, jest zupełnie inny, niż jak ja zrobię sobie zdjęcie w tym lustrze i popatrzę na zdjęcie. A jeszcze jak mam wątpliwości co do tego zdjęcia, to wysyłam go do Rafała i Rafał mi często odpowiada, jest dobrze albo jest źle i y, kieruje się też jego, jego zdaniem. Natomiast y, płaszczyk, pomimo tego, że zachwycałam się, słuchajcie, jak on jest odszyty, y, ja Wam go zaraz pokażę, jeszcze Rafał zrobi takie zbliżenia, natomiast ja go pierwsze przymierzę. On jest tak odszyty, że to zwróciło moją uwagę. Drugie co, zwróciło moją uwagę to, że w miejscach, gdzie ja zawsze też zwracam uwagę na mm, ubrania, czyli kołnierz, y, zgięcia mm, przy rękach. To też widać po prostu, czy ten, ta, to ubranie po prostu było mocno mm, eksploatowane, czy też nie. Y, I pod pachami też, czy nie ma jakichś tam rozdarć y, przy podszewce. Na ten mój sweterek. Na ten mój sweterek. No nic, na mój sweterek go przymierzę. Słuchajcie, może będzie dobrze. Przepraszam, jeżeli będą jakieś y, efekty dźwiękowe nieodpowiednie, bo tu mam przypięty mikrofon. Muszę go odpiąć, przepiąć na kurtkę. Przepraszam, dobra, już jestem. No i słuchajcie, a mówiłam Wam, że kiedyś chciałam być modelką, ale która dziewczynka nie chciała, nie? <laughs> Ale ja Wam powiem dalej, że poszłam na kurs modelek. Poszłam na kurs modelek, i, ale byłam, miałam ile, nie wiem, z piętnaście lat wtedy. I byłam, ym, byłam niska, byłam gruba, miałam tylko wielki biust, taki naprawdę duży, duży. I tamte osoby, które były odpowiedzialne za, za prowadzenie, bo to był kurs w ogóle, słuchajcie, ja się zapisałam na kurs modelek. Namówił mnie taki, taki kolega, który no, później zrobił, zrobił w modelingu karierę i poszłam z nim na ten kurs. I pan mi tak, bo robiliśmy jakieś tam zdjęcia, no i taki pan, który tam, tam tym zawiadywał wszystkim, powiedział mi tak dyskretnie na ucho, że w zasadzie to ja bym mogła być modelką, ale taką bez ubrań. No i oczywiście co zrobiłam? Uciekłam stamtąd, już więcej nie wracałam. No ale y, ocencie sami, jaki genialny jest ten płaszczyk. Z każdej strony.
Z płaszczykiem miałam wątpliwości, przyznam szczerze, wysłałam Rafałowi zdjęcie, a Rafał mówi: zaj, mm, rewelacyjny na sesję, bierz go, będziemy robić zdjęcia. Ja mówię: Rafał, ale kosztuje osiemdziesiąt złotych. A Rafał mówi, tyle to kosztuje koszulka nowa w sklepie. Miał rację. Zabrałam płaszczyk. Jaka jest wasza ocena? Co myślicie? Ja się w nim czuję fajnie. Będziemy, Rafał, robić sesję, prawda? <laughs> Macha głową. Dobra, to rozbieramy się, ale pokażę Wam. Yy, jeszcze wiecie co? Dlaczego ja miałam wątpliwości? Bo ja nie potrafiłam znaleźć metki tak na szybko. Kończył mi się czas, który mogłam poświęcić na te ciuchy. Yy, a ta skóra jest tak miękka, że ja miałam wątpliwości, czy to jest naturalna skóra. A kosztowało to osiemdziesiąt złotych, więc, yy, więc chciałam, żeby to była po prostu naturalna skóra. Tym bardziej, że ja nie znoszę ekoskóry, nie lubię w ogóle wyrobów z, z, z tego materiału. Chciałam, chciałam skórę, natomiast to ma, ten płaszczyk ma w ogóle taką jeszcze podpinkę. No, tak ją pokażę. Żeby było cieplej. To jest w ogóle na zamek. Pięknie przyszyte. Firma Planet. Nie znam jej. Sprawdzałam w internecie, to jest na przykład vintage'owych kilka właśnie kurtek takich czy płaszczy skórzanych z tej firmy. Ja zupełnie mi to nic nie mówi. I wiecie co? I to nie miało nigdzie metki. Dopiero gdzieś tam pod spodem jest informacja tylko. Nawet nie ma, że, że, że to jest skóra, tylko że skóra jest produktem naturalnym, garbarnia ani producent wyrobów ze skóry nie mogą gwarantować yy, odporności na deszcz. No i taka informacja, wiecie, potwierdziła mnie w tym, że to jest skóra, ponieważ nawet jak tutaj mm, ten spód obejrzałam, widzicie, jakie to jest w ogóle mięciutkie, to, to było tutaj, o widzicie, jest takie mm, zmechacenie i niby jak skóra, ale sobie myślę, ja cię kręcę, teraz już robią takie dobre te materiały ekoskóry, tak, tak mocno imitujące skórę, że, że miałam wątpliwości. E, no, w każdym razie, żeby nie przedłużać, e, płaszczyk skórzany jest, e, jest ze mną. E, myślę, że faktycznie go wynoszę. Mm, widzicie, na, na rękawach żadnych śladów użytkowania. Jedyne jeszcze co to miał zagniecione, ktoś był po prostu troszkę chyba niższy, miał krótsze, krótsze ręce niż ja i był tak zawinięty. Jak go ubrałam, to były faktycznie te rękawy dla mnie krótkie, natomiast on ma być w oryginale, w oryginale taki. Jeszcze nie, nie, ten, nie dokończyłam, powiedziałam wam tylko o moich spodniach za dwa złote, a nie dokończyłam e, mojej stylizacji, Rafałku, że oczywiście bluzka żółta, to jest chyba jedna z moich najstarszych bluzek.
Z Ciucholandu. Naprawdę kilka, kilka lat ją mam i to jest też jedwab z merino. Nie, jedwab z, z kaszmirem. Rewelacyjna rzecz i to też jest stuprocentowa wełna. Jeżeli chodzi w ogóle o pranie takich rzeczy, w ogóle o, o dbanie o nie, to też ja na początku bałam się tych wełnianych rzeczy, ponieważ wiecie, no jakieś specjalne płyny, jakieś specjalne w ogóle pranie w rękach tylko, albo oddawanie do pralni i to mnie zawsze przerażało. Natomiast jedna rzecz, te wełniane swetry, bluzki i, i ubrania, one nie, nie brudzą się tak szybko, one nie przesiąkają w ogóle zapachami, tak jak rzeczy bawełniane i rzeczy takie sztuczne. Jak pewnie sami nieraz zauważacie, że jak ubierzecie jakąś bluzkę, która jest z domieszką, dużą domieszką y, jakiejś tam y, plastiku, sztucznych materiałów, to po kilku minutach albo kilkunastu minutach, szczególnie jak coś robimy takiego aktywnego, to już jest ten taki nieprzyjemny zapach potu. Natomiast te ubrania z wełny naprawdę, one naprawdę zupełnie inaczej pracują z naszym ciałem. A jeżeli chodzi o pranie, no to te pralki automatyczne, które mamy już teraz, są tak doskonałe, że mają program wełna, plus jakiś tam detergent delikatny do wełny i naprawdę raz jak na jakiś czas wkładam kilka tych swetrów, w których chodziłam najczęściej, które już wymagają tego prania do pralki, rozwieszam tylko na płasko, czekam aż wyschną same. I jeszcze jedno, co zainwestowałam, to golarkę, bo faktycznie ta wełna co jakiś czas tam gdzieś tam się zamychaci, golarką przejedzie się raz, dwa, wygląda jak nówka sztuka. Naprawdę ogromnie Wam polecam. Nie tylko ciucholandy, ale również ubrania z dobrych materiałów jakościowych, dobrej bawełny, dobrej wełny. Dobrej wełny. Każda wełna chyba jest dobra, chyba że nie ta gryząca taka, wiecie, z tych skarpetek. To nie. Ciekawa jestem, jakie Wy macie sposoby na lumpeksowe łowy i co Wam się udało takiego, wiecie, upolować, takiego fajnego, z czego jesteście mega zadowoleni. Bardzo czekam na Wasze komentarze. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Można by było też w lecie w ogóle bez, bez niczego pod spodem. A wełna ma to do siebie, że ona w zimie nas grzeje, ale w lecie będzie fajnie odparowywała wszystko, co nam niepotrzebne z naszej skóry. Do szerokich spodni. Całkiem fajnie, nie?